Cześć, a dziś przychodzę do Was z ulubieńcami kwietnia. Mam dla Wam do pokazania sześć produktów i zaczynamy. Jako pierwszy pokażę Wam żel pod prysznic. Jest to Palmolive, moje ulubione żele, ale słuchajcie, ten e, naturalny olejek z wiesiołka i ekstrakt z jaśminu jest po prostu piękny, cudowny i uwielbiam go. Słuchajcie, ja go mam chyba dwa tygodnie, mam już pół butelki, ja go po prostu leję na siebie, bo jest cudowny. Ten zapach jest po prostu tak piękny, nie wiem, czy go mieliście, czy nie. Jeżeli nie, to koniecznie go spróbujcie, bo no jest wyjątkowy ten zapach. On się strasznie długo utrzymuje na skórze, bardzo długo go czuć. No naprawdę ja jestem zachwycona tym żelem i on mnie kosztował w Rossmannie siedem sześćdziesiąt. Nie wiem, co to była za promocja, na półce nie było takiej ceny, ale tyle mnie skasowali, więc no, no fajnie, bo to jest pięćset mililitrów. Kolejną rzeczą jest krem do twarzy. Ja, jak się zrobiło tak ciepło, postanowiłam kupić sobie coś lekkiego, coś, co będzie nawilżało i nie będzie tej skóry tak jakby przetłuszczało, nie będzie takiej tłustej warstwy zostawiało. I słuchajcie, trafiłam na taki krem zupełnie przypadkowo, bo to jest chyba nowość, e, z Eveline. I jest to energetyzujący, lekki krem nawilżający na dzień, cera normalna i mieszana. Słuchajcie, ten krem jest naprawdę ekstra. On się bardzo, bardzo szybko wchłania. Na początku jak się go nakłada, wystarczy go bardzo, dosłownie kropelkę, słuchajcie, nałożyć, bo on jest taki, że jak weźmiecie za dużo, to on się będzie Wam taki bi-, taki aż biały się zrobi Wam twarz, więc nie warto za dużo go nakładać, bo, bo po prostu będziecie mieli, będziecie go długo masowali, zanim się wchłonie. Wystarczy dosłownie kropelka, rozsmarujcie go na całą twarz i po sekundzie nakładacie podkład. Coś wspaniałego, słuchajcie, naprawdę. I na nim każdy jeden podkład wygląda dobrze. On na pewno nawilża tą skórę, dlatego że ja często miałam tak, że jak nakładałam jakiś podkład matujący, czyli te takie bardziej wysuszające, to miałam jednak po paru godzinach na przykład tutaj suche skórki. Po tym to nie występuje. dwanaście dziewięćdziesiąt, bardzo, bardzo polecam. Kolejną rzeczą jest, e, coś, co kupiłam na Cocolicie jakiś niecały miesiąc temu i od tego dnia używam to codziennie. I to jest bronzer, e, z Essence Sun Club. O, może tak. To jest, e, brązujący puder rozświetlający dla blondynek. Pokażę Wam, jak on wygląda. To są takie róż, bronzer, takie w chłodnych odcieniach on jest. I słuchajcie, to jest zarówno bronzer, jak i róż, jak i rozświetlacz. Jest to trzy w jednym. Ja to stosuję na różne sposoby. Teraz mam na przykład bronzer z Kobo i na to właśnie ten produkt. Czasami stosuję go samodzielnie, bez innych produktów, jak na szybko muszę wyjść gdzieś. Sprawdza się po prostu ekstra. Ma piękny kolor, nie daje jakiegoś mocnego koloru, tylko taki delikatny, różo-brązowy kol-, różowo-brązowy kolor. Nie wiem, jak to nazwać, ale to jest po prostu naprawdę ekstra produkt. Jak wiecie, on jest wycofany już z Essence, więc jeżeli chcielibyście go dostać, to musicie patrzeć w drogeriach internetowych i on tam kosztuje około czternaście złotych.
Kolejnym produktem jest coś, co ja używam już tak naprawdę od kilku lat, od kiedy to się tylko pojawiło tak naprawdę. I to jest odżywka z Eveline osiem w jednym. Słuchajcie, ta odżywka na pewno działa na paznokcie, wzmacnia te paznokcie, jak macie, no nie wiem, łamią Wam się bądź rozdwajają, to na pewno działa. Dodatkowo jest świetną bazą pod lakier. Ja kupuję ją cały czas i zauważyłam, że malując paznokcie bez tej odżywki, lakier się krócej trzyma niż z tą odżywką, więc warto ją kupić. Ona, jak ją kupowałam dwa chyba lata temu, to kosztowała wtedy osiem chyba dziewięćdziesiąt. Teraz cena w Rossmannie to dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc no podrożała od tego czasu, ale warto patrzeć na promocję, ona wtedy kosztuje około dziesięć złotych. Ja chyba nawet to kupowałam za dziesięć złotych. Kolejną rzeczą są perfumy. Mm, I są to znowu perfumy z Zary. Kiedyś już w ulubieńcach Wam pokazywałam jedne, teraz Wam pokażę inne. Kupiłam sobie w tym samym czasie co tamte, tak naprawdę taki zestaw. I ja też nie wiem, bo to były jakieś wyprzedaże, tych perfum nie było dużo na półkach. I jak to kupowałam, to był taki zestaw Fruity i Oriental, takie dwa perfumy. Każdy z nich ma po sto mililitrów. Pudełko, buteleczka wygląda tak. I ja właśnie dzisiaj chcę powiedzieć o tym zapachu Fruity, dlatego że tego drugiego Oriental, y, za bardzo nie używałam jeszcze, szczerze mówiąc, ale ten jest po prostu piękny. On w opakowaniu, buteleczce, ja z tym opakowaniem, y, w buteleczce pachnie tak sobie, ale słuchajcie, na skórze jest naprawdę piękny. On jest taki świeży, taki cytrusowy. Ja cytrusów nie lubię, ale on ma w do-, jeszcze coś jest w tym zapachu takiego, nie wiem, słuchajcie, jest bardzo, bardzo ładny. Jak będziecie w Zarze, to powąchajcie sobie. Ten zapach jest naprawdę na tą porę jest po prostu rewelacyjny. Utrzymuje się jak każdy chyba perfum z Zary, naprawdę. Znaczy każdy, no ja mam te trzy i każdy z tych trzech jest naprawdę długo utrzymujący się na skórze. I ten, słuchajcie, jakbyście chcieli kupić taki zestaw, to ten zestaw kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych i macie tutaj dwa, dwa perfumy. Perfumy wody toaletowe. Natomiast jeżeli byście chcieli kupić pojedynczo, bo tych zapachów pojedynczo jest bardzo dużo i one są wszystkie fajne tak naprawdę, bo wąchałam już kilka, ale nie znalazłam właśnie w zestawie innych, więc ja nie wiem, czy to jest taki jeden zestaw, gdzie są te dwa konkretne akurat zapachy, czy jest ich więcej. W każdym razie zestaw kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast jeżeli będziecie chcieli sobie kupić osobno takie perfumy, to one kosztują, taki flakonik kosztuje, mm, czterdzieści dziewięć złotych, więc no opłaca się bardziej w zestawie, ale jakby się Wam któryś z tych zapachów dwóch nie podobał, no to wiadomo, albo tylko ten byście chcieli, no to wtedy płacicie czterdzieści dziewięć złotych. I słuchajcie, ostatnią rzeczą, którą zapomniałam Wam pokazać w moich ostatnich zakupach kosmetycznych, To jest coś, o co poprosiłam koleżankę, aby mi w Anglii kupiła. E, wytyczne były takie, żeby to być duży pędzel do pudru. I słuchajcie, kupiła mi taki pędzel. To jest ogromny, ogromny pędzel, y, syntetyczne włosie, bardzo, bardzo miękkie, kupiony w Primarku. I słuchajcie, kosztował, e, kosztował trzy pięćdziesiąt funta, także no jak na przeliczeniu na polskie pieniądze naprawdę niewiele, ale zobaczcie, jaki on jest wielki. Wystarczy dosłownie delikatnie go przejechać po pudrze i po twarzy i w sekundę macie wypudrowaną twarz. No rewelacyjnie, ja takiego dawno szukałam już em, pędzla, ale nigdzie nie mogłam znaleźć. Ja jestem ciekawa, czy w ogóle takie pędzle są gdzieś dostępne w drogeriach internetowych, bo szczerze mówiąc nie znalazłam nigdzie pędzli z Primarka, a słyszałam, że one są całkiem fajne, więc ten jako pierwszy i myślę, że kolejnym razem, jak koleżanka będzie jechała znowu tutaj na urlop, to poproszę ją o jakieś inne, bo jest taki mięciutki i fajny, naprawdę, słuchajcie, rewelacyjny. Oczywiście dość długo schnie, no ale zobaczcie, ile on ma włosów, to jest naprawdę ogromny pędzel, więc no całą noc trzeba mu dać, żeby spokojnie sobie wysechł. Także słuchajcie, to jest na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał i do następnego, cześć!